Na tym nagraniu chciałem opowiedzieć o obliczeniach, które można wykonywać na polach typu JSON po stronie serwera. O niektóre z nich żeśmy już widzieli. Widzieliśmy, w jaki sposób na przykład zrobić JSONa z tablicy, albo zrobić konwersję w drugą stronę, jak połączyć dwa JSONy, jak podzielić JSONy przeglądając jakąś tablicę wewnątrz JSONa i zwrócić z niego relację SQL-ową. A na tym nagraniu chciałem opowiedzieć o takim czymś, co się nazywa jsonpath, co pozwala dokonywać obliczeń na pojedynczych dokumentach JSONowych. Ta funkcjonalność jest analogiczna do funkcjonalności XPath dla XML. To jest taki język, za pomocą którego będzie można odwoływać się do poszczególnych pól w obrębie JSONów, zadawać w nim na tych polach zapytania i będzie można z jednego dokumentu JSONowego wyciągnąć jakieś informacje na temat tego, co w tym dokumencie jest zawarte. No to jest w ogóle dobre pytanie, dlaczego taką rzecz można by było robić po stronie serwera? Czy nie lepiej po prostu ściągnąć sobie dokument JSONowy lokalnie do klienta i w tym kliencie wykonać jakieś operacje? Ale no, w zależności pewnie od tego, jakie mamy potrzeby programistyczne. Czasami wygodniej jest ściągać sobie te JSONy po sieci i robić operacje po stronie klienta, czy też po stronie na przykład serwera aplikacyjnego, a czasami jest wygodniej, żeby baza danych potrafiła sama wykonać jakieś zapytania. W szczególności w zadaniu pierwszym domowym spróbujemy pociągnąć aż do maksimum tą możliwość, aż do granic możliwość wykonywania obliczeń na JSONach po stronie serwera. Będę mówił głównie o JSON Pathie, czyli o przeglądaniu drzewa, którym jest obiekt JSONowy. Będę się posługiwał przykładem z dokumentacji. No, tylko mi ten przykład tutaj gdzieś zniknął. O, tym mianowicie przykładem mamy takiego JSONa.
który zawiera ścieżkę z GPS-u. To jest jakiś na przykład tracker dla biegaczy. W tej ścieżce są segmenty. Każdy z tych segmentów ma dokładnie trzy parametry. Jakie to były współrzędne GPS-u, czyli długość i szerokość geograficzna, kiedy to się zdarzyło i jakie było tętno. 73, czyli tutaj raczej jest spoczynkowe. No i 135 ktoś pewnie biegnie albo jedzie na rowerze. Mamy zapisane u nas w tabeli x2, to jest tabela, która ma tylko jedną kolumnę i ma dokładnie tego JSONa. Zwrócę uwagę na to, że te wszystkie funkcje mają taką nazwę, która się zamiast zaczynać od JSON, zaczyna się od JSON-B i to dość często powoduje błędy, bo w naturalny sposób wydawać by się mogło, że wypisanie czegoś, co jest JSONem, powinno się dziać za pomocą funkcji JSON-pretty. A oczywiście takiej funkcji niestety nie ma. Jest funkcja JSON-B i potem ładne jego wypisanie. To jest dokładnie ten nasz JSON. Dla takiego dokumentu JSONowego taki dokument możemy przeglądać i mamy składnię, nazywa się ona jsonpath. Mamy składnię, która tworzy binarne obiekty takich wyrażeń JSONowych. Te wyrażenia służą do tego, żeby wybierać niektóre fragmenty ścieżek, które są zapisane w dokumencie JSONowym. Więc na przykład być może chcielibyśmy wybrać z tego całego dokumentu jedynie lokalizację. A być może chcielibyśmy wybrać jedynie te start time'y, dla których heart rate jest większy od 135. A być może chcielibyśmy wybrać w poszczególnych wierszach, czyli tak jakby w relacji SQL-owej, poszczególne lokalizacje, do których mieliśmy, które znajdowały się w tym konkretnym JSONie. Może byśmy chcieli na przykład z kilku różnych JSONów znajdujących się w różnych wierszach w tabeli x2 powybierać różne lokalizacje. To wszystko jest możliwe za pomocą JSON-Patha. No i zobaczmy, jak się tego JSON-Patha stosuje. To jest taka składnia gdzieś po środku pomiędzy JavaScriptem a SQL-em, z operatorami, które są w ogóle nieznane mi chyba w żadnym języku. Jest operator małpy. Kropka jest używana, tak jak w normalnych językach programowania, do uzyskania dostępu do jakiegoś pola. Nawiasy to są tablice, przy czym tablice, tak jak poprzednio mówiłem, są od zera indeksowane, w przeciwieństwie do SQL-owych, które są indeksowane od jedynki. Myślę, że przyjrzymy się przykładom, żeby zobaczyć, jak to działa. Ja te przykłady tutaj mam już troszeczkę wypisane. Najpierw sobie zrobimy tak. Wybierz to coś, co znajduje się na ścieżce zaczynającej się od korzenia, dolar jest korzeniem, i potem jest to ścieżka. Wybierz takie rzeczy, które zaczynają się od korzenia i są później ścieżką. No i rzeczywiście wybrało się coś takiego. Mianowicie wybrały się segmenty, czyli nie wybrał się ten track, bo zostało powiedziane, wybierz to, co się zaczyna po tracku. Wybrały się segmenty, no, które tutaj były zdefiniowane. Jakbym zrobił dolar track, dolar segment, to się segments, dolar segments, to się wybiorą bezpośrednio te segmenty, które mamy. Jak wezmę sobie wszystkie te segmenty, o tak, to każdy z segmentów zwróci się w swoim wierszu. To są dokumenty JSONowe, o to te dwa, to są dokumenty JSONowe, które zostały zwrócone poprzez przeszukanie naszego dokumentu, znalezienie jego właściwości track, znalezienie właściwości segment z tej właściwości track, przyjęcie, że to jest tabela, no i z tej tabeli wybranie wszystkich wierszy po kolei. Te ścieżki, myślę, że już widać, do czego to dąży, te ścieżki specyfikują konkretne punkty, konkretne węzły w tym drzewie JSON-a. Można sobie z nimi iść dalej, na przykład napisać tutaj location. No i teraz mamy tablicę. Można iść dalej i wpisać tutaj jedynkę. To mam nadzieję, że będą drugie pozycje z tej tabeli. Można wpisać nawet minus jedynkę.
Miałem nadzieję, że to będą przedostatnie pozycje z tej tabeli, ale coś chyba się pomyliłem. W każdym bądź razie możemy opisywać w ten sposób konkretne pozycje w JSON. Jest cała rodzina funkcji, z których możemy korzystać w ramach tych wyborów. Na przykład możemy korzystać z funkcji size. Segments.size. Zwróciła się jedna wartość, która jest rozmiarem, liczbą segmentów w naszym dokumencie, w podkluczu track kluczu segment. Tych funkcji jest dużo. Te funkcje pozwalają na sprawdzenie rozmiaru tablicy, typów poszczególnych pól z tablicy, próbie skonwertowania napisu na liczbę zmiennopozycyjną, podłoga, sufit. Można wziąć takie dwa dokumenty i na przykład mnożyć je przez jakąś stałą, dodać, podzielić, można dokument pomnożyć przez siebie. Są operatory unarne, czyli można wziąć plus jakaś wartość albo minus jakaś wartość. Jest jeszcze operator key value, który zmienia nam JSONa w takie listy. Klucz, wartość, klucz, wartość. Jest też kilka innych operatorów. Ja zwrócić uwagę chciałbym na operator like regex, który dopasowuje nam naszego JSONa, jakieś jedno jego pole do regexa. Ale żeby dopasować coś do regexa, to należałoby mieć nie wynik, tylko należałoby to robić we fromie, tak? Nie ma sensu dopasowywać tutaj czegoś do regexpa. Bardziej by się nam opłacało, gdybyśmy potrafili wybrać te JSONy, które spełniają jakieś właściwości. I taką możliwość też mamy. I teraz już przyjrzymy się w pełni temu naszemu wyrażeniu. Mianowicie, co w tym naszym wyrażeniu się dzieje? Mówimy tak, wybierz to, co zostanie zwrócone na ścieżce $.track, czyli te segmenty wybierz, z tych JSONów, w których, i teraz pojawia się nam operator małpa pytajnik, dla których Wyrażenie to zwróci coś niepustego. A co to jest za wyrażenie? A to wyrażenie to jest tak. Weź wszystkie traki i sprawdź, czy te traki w segmentach mają HR powyżej 100. No tak, ten JSON ma taki jeden segment, przy którym HR jest powyżej 100 i jego wypisuje. Jakbyśmy tutaj dali 200, no to by się nie wypisał, no bo nie ma tam segmentu, w którym ten track ma takiego segmentu, w którym to HR jest większe od 200. Możemy również tego typu wyrażenia, w których mamy jakiś warunek, czyli jest tutaj jakaś instrukcja warunkowa, przerzucić do naszego zapytania. I możemy powiedzieć, ja teraz już będę kopiował z dokumentacji, możemy powiedzieć, wybierz nam takie segmenty i ich HR-y, takie HR-y naszych segmentów, dla których wartość tych HR-ów jest większa od 130. I mam nadzieję, że tutaj widać, co można w związku z tym zrobić w takim JSON pacie. Można nie tylko wziąć, wyfiltrować po strukturze, tak jak żeśmy do tej pory tutaj na przykład filtrowali węzły z JSON-a, ale można też dla tych węzłów, które się wyfiltrowały po strukturze, podać serię warunków logicznych, które muszą być spełnione, aby te segmenty były brane pod uwagę w obliczeniu. Można to rozszerzać dalej, na przykład wypisywać start time'y tych segmentów, które mają lokalizację 1 poniżej mniejszą niż 13,4 i tak dalej, i tak dalej. Na samym końcu te wyrażenia można jeszcze muszę teraz znaleźć, można rozszerzyć o parametry. I można zrobić też w JSON pathie następującą rzecz. Można wziąć jakiegoś JSONa, zdefiniować na nim wyrażenie, w tym wyrażeniu użyć zmiennych, które są węzłami z innego JSONa, który jest taką listą parametrów. To jest pełna forma funkcji JSONB path query. Ona pozwala zdefiniować zarówno, pozwala przekazać zarówno JSONa, jak i zdefiniować wyrażenie takie ścieżkowe, w którym to wyrażeniu ścieżkowym pozwala zdefiniować z zewnątrz zmienne, a te zmienne podać w innym wyrażeniu będącym JSONem. Tak, czyli mamy jednego JSONa, na którym operujemy, a w drugim JSONie mamy zmienne, które zostaną w tej ścieżce, z których ścieżka weźmie swoje wartości. No i w ten sposób możemy na przykład wypisać wszystkie liczby od 2 do 4 z jakiejś tam tablicy. Mamy oprócz jsonpath query, które zwraca wyniki w postaci poszczególnych wierszy, mamy też arraya, który zwróci wszystkie wyniki w postaci tablicy. Można zapytać się o pierwszą zmienną, można zapytać się o to, czy coś się matchuje albo czy coś istnieje. No i to jest zasadniczo funkcjonalność związana z JSON Pathem.